Witajcie, witajcie, kochani moje, my w Szczecinie w Kaskadzie. Takie centrum handlowe, kochani moje, Kaskada. Troszeczkę wam pokażę w Szczecinie tych sklepów. No, choć taką Kaskadę, nie wiem, gdzie my jeszcze pójdziemy. No, towaru dużo, kochani moje, wyboru dużo. Bardzo dużo tego wszystkiego. Ruchome schody, tak jak nas, tylko tutaj dużo, dużo wyższy. Popatrzcie, ile tego wszystkiego tu mamy. Mhm. Tutaj mamy i po dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, i po pięćdziesiąt złotych, po pięćdziesiąt, po czterdzieści. No, a co chcecie, kochani moi. To jest. I buciki są, jakieś różne koszuleczki, bluzeczki, kokardeczki. Teraz okularki chyba takie wielkie modnie, przeciwsłoneczne. Sobie kupiłam i kapelusz taki. O, tamten taki długi, jakiś duży. Dla ciebie. No. <laughs> To ten byś musiał brać do kolorku. Kapelusze takie. Kochani moje, dziękuję za uwagę. Tu taka muzyka.